Strzała. Tak. W końcu. Nareszcie. Koniec lata. Skończyło się, nie ma. Dobiegło końca. Dziś mamy kalendarzowy pierwszy dzień jesieni. Jesieniarz jest przeszczęśliwy, powiem wam. Ta pora roku ma w sobie wszystko to, co kocham. I nieodłącznie kojarzy mi się z horrorami. A horror to gatunek, który jest bardzo bliski mego serca. Kocham i te horrory na poważnie, i te groteskowe, połączone z komedią. Jakby biorę wszystko, ma być dobre. I na start oraz na takie właśnie dobre wejście w tą najcudowniejszą porę roku, jaką jest jesień, polecam wam film The Void. Jest to horror z 2016 roku w reżyserii Stevena Kostanskiego i Jeremiego Gillespie. Jest posępna i burzliwa noc, a grupka osób zostaje otoczona przez osobników w kapturach, prawdopodobnie jakąś sektę czy kult. A to tylko początek atrakcji. Więcej nie będę zdradzał, żeby nie psuć wam zabawy, ale powiem wam, że jest niepokojąco, jest obleśnie i jest groteskowo. Czyli wszystko to, co powinien mieć taki porządny, dobry horror na taki właśnie jesienny wieczorek. Jest w tym filmie mnóstwo obrzydliwości, ale takich uroczych, powiem wam, i mnóstwo fantastycznie wykonanych efektów praktycznych, których nie powstydziłby się sam John Carpenter czy David Cronenberg. I powiem wam, że jeżeli jesteście fanami The Thing, Hellraisera czy twórczości H.P. Lovecrafta, no to powinniście być w niebo wzięci. A więc, jeśli czujecie, że dzień chyli się ku zachodowi, mgiełka spowija pomarańczową poświatę ulicznych latarni, no to zróbcie sobie coś ciepłego do picia, zapalcie zapachową świecę i odpalcie The Void. Życzę wam dobrej zabawy. Jest to moim zdaniem idealny horror na początek jesieni i na zbliżające się wielkimi krokami najwspanialsze święto w roku, czyli Halloween. Oczywiście, że tak. Tyle ode mnie na dzisiaj. Do następnego. Strzała.